Sód pomaga organizmowi pełnić wiele funkcji biologicznych, a więc odrobina soli w codziennej diecie jest jak najbardziej wskazana. Jednak należy pamiętać, że zbyt duże ilości soli mają katastrofalny wpływ na funkcjonowanie naszego układu sercowo-naczyniowego. Co więcej, zgodnie z najnowszymi badaniami, spożywanie zbyt dużych ilości soli może podwoić ryzyko wystąpienia niewydolności serca. Nowe badania zaprezentowane podczas Kongresu Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego w Barcelonie analizują związek pomiędzy wysokim spożyciem soli a ryzykiem wystąpienia niewydolności serca. Sód, którego źródłem jest przeważnie spożywana sól kuchenna, ma kluczowe znaczenie dla wielu funkcji ciała, takich jak działanie nerwów, elastyczność mięśni czy zachowanie równowagi w nawodnieniu organizmu. Badacze zauważyli jednak, że spożywanie dużych ilości soli jest jedną z głównych przyczyn wysokiego ciśnienia krwi, a także jest niezależnym czynnikiem ryzyka choroby wieńcowej oraz udaru mózgu. Co za tym idzie, ze względu na zwiększone ryzyko wystąpienia wysokiego ciśnienia krwi i choroby sercowo-naczyniowej, zaleca się zmniejszenie dziennego spożycia sodu w diecie do mniej niż tysiąca pięciuset miligramów. Warto w tym miejscu wspomnieć, że również i Światowa Organizacja Zdrowia zaleca zmniejszenie średniego spożycia soli o trzydzieści procent, przyjmując, że maksymalne spożycie soli to pięć gramów dziennie. Ma to teoretycznie ograniczyć ryzyko zachorowania na choroby przewlekłe. Wiadomo, że ludzie spożywający ponad trzynaście i siedem dziesiątych grama soli dziennie mieli podczas badań dwa razy większe ryzyko niewydolności serca w porównaniu z osobami spożywającymi poniżej siedmiu gram.